To jest tak, że te najważniejsze postacie to w zasadzie jest dogadane. Przemysław Czarnek jako szef kancelarii, Paweł Szefernaker jako szef gabinetu.
Czyli Karol Rabenda też jako jego zastępca, tak?
Tak.
Też polityk Porozumienia były.
Szefernaker jako szef gabinetu, a jego zastępca Jarosław Dębowski, wierny współpracownik Karola Nawrockiego.
Czyli z IPN-u człowiek. Mhm.
Adam Andruszkiewicz, który robił kampanię internetową Nawrockiemu, też ma tam trafić. Marcin Przydacz jako szef Biura Polityki Międzynarodowej. To będzie jego powrót.
Był już kiedyś tak u Dudy. Mhm.
Tak, bo tam czmychnął do Sejmu, na co się Duda strasznie wkurzał, <laughs> a teraz będzie wracał.
Mhm.
Więc jest plejada tych polityków. Jan Kanthak raczej nie. Tomasz Matynia.
Mówimy o jednym z współtwórców kampanii.
Tak, Tomasz Matynia, taki spec od sondaży, który pracuje na Nowogrodzkiej z Morawieckim, ma trafić do Pałacu Prezydenckiego, więc jest, no i oczywiście raczej szerzej nieznani współpracownicy tacy z IPN-u i z Muzeum Nawrockiego, ale oni raczej nie będą zajmować jakichś eksponowanych stanowisk.
Związany z Morawieckim. Czy na razie uważasz, że jeśli chodzi o ten skład, to Nowogrodzka ma pod kontrolą Kancelarię Prezydenta?
Tak, wydaje się, że tutaj nie będzie jakichś szczególnych sensacji. Będzie zapewne też Jacek Saryusz-Wolski, ale on raczej tak ceremonialnie tam będzie obecny, żeby go trochę dowartościować.
Bo zapowiedział to w kampanii jeszcze Karol Nawrocki, natomiast no, wiemy, że Jacek Saryusz-Wolski zresztą był wiceprzewodniczący Platformy. To jest transfer w kierunku PiSu. Europoseł PiSu w ostatnich latach nie dostał się do Europarlamentu. On ma dość trudny charakter, więc kim on ma być, jeżeli Przydacz ma odpowiadać za politykę międzynarodową?
On może być po prostu jednym z doradców albo jednym z ministrów, tylko że ja odnoszę takie wrażenie, że on do kancelarii prezydenta to trafi głównie dlatego, że w czasie debaty Karol Nawrocki chciał uderzyć w Rafała Trzaskowskiego słowami Saryusza-Wolskiego.
Dlatego, że Saryusz-Wolski, no ale to logiczne w tym sensie, że rzeczywiście w czasie debaty Nawrocki nawiązał do Saryusza-Wolskiego, który jest, czy był patronem w czasie, kiedy był w Platformie, był patronem Trzaskowskiego i wdrażał go w politykę europejską, więc rzeczywiście głównie chodziło o to, żeby Trzaskowskiego zahaczyć, ale rozumiem, że nie ma wielkiego entuzjazmu dla Saryusza-Wolskiego w kancelarii prezydenta.
Trochę to skomplikowane. On jest dość trudny we współpracy i też swoje lata ma. Politycznie to nie jest jakimś wielkim tuzem. Gdyby był, to by wywalczył mandat do Parlamentu Europejskiego, a go jednak nie wywalczył. Więc to tak trochę z musu, żeby głupio to nie wyglądało, to zapewne pójdzie do tej kancelarii prezydenta. Sławomir Cenckiewicz, wydaje się, że to jest pewne, że będzie współpracował jako szef BBN-u, być może w jakiejś innej formule, ale na bank będą współpracować, bo oni są przyjaciółmi. Cenckiewicz był jednym z największych zwolenników kandydatury Karola Nawrockiego.